Siemanko, z tej strony sitr0x. Witam was bardzo serdecznie w takim dosyć nietypowym materiale, e, w którym to przejdę pierwszy raz w historii mojego kanału mapkę typu horror. E, To mapę podesłał mi jeden z moich widzów w prywatnej wiadomości na YouTubie. E, Nie zdradzał mi żadnych szczegółów dotyczących tej mapy, powiedział, że gram na niej, że była naprawdę e, fajna, że można było się na niej wystraszyć i poprosił mnie, żebym coś takiego nagrał, ponieważ chciałby zobaczyć e, jakąś mapę horror w moim wykonaniu. E, Ja jeszcze na tego typu mapach nie grałem, jest to moja pierwsza e, mapa właśnie horror, tak jak mówiłem. E, Pierwsza raz w ogóle jestem na tej mapie, nie mam pojęcia, czego mogę się spodziewać, nie oglądałem żadnych gameplay i tak dalej, także e, mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę mm, się będę bał. E, Ja ogólnie jestem typem człowieka, którego można chyba łatwo wystraszyć, także na pewno nie będę tutaj udawał żadnych moich reakcji. Jeżeli coś mnie wystraszy, to, to myślę, że, e, że będzie to widać. Dobra, bez zbędnego przedłużania mamy tutaj jakieś e, zasady video settings, to już sobie wszystko ustawiłem wcześniej, także nie ma sensu e, teraz tego robić. E, Zasady. No breaking any blocks, czyli nie możemy nic niszczyć. Mamy używać e, tego texture packa, który został, a właściwie resource packa, który został przypisany do, e, do tej mapy. Ja oczywiście go używam. E, Do not place blocks apart from keys. Aha, czyli nie możemy kłaść żadnych bloków z wyjątkiem kluczy. E, I co tutaj mamy? If this looks like wool, turn on the resource. A nie, dobra, czyli jak widzicie, mamy włączony resource pack, ponieważ nie wygląda to jak, e, jak wełna. E, It is a good idea to turn your render distance up. Aha, ja już to chyba wcześniej robiłem. Tak, mamy na normal, także spoko, myślę, że e, powinno wystarczyć. Co ten przycisk? O, słyszeliście to? Jak mam głośność ustawioną sto procent? Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że, że mapa wam się spodoba. No i zaczynamy. Press to start. Okej. Dobra, jest klimacik. Tutaj jakaś krew. Zobaczymy, co w skrzynce. Note. Okej. No escaping now. I will hunt you down. Oh, fuck. <laughs> Chcą nas zabić. Dobra. Ziomale, ruszamy. Nagrywam to dosyć późno, jak widzicie, jest już ciemno. Okay, może nie będziemy szli jakoś tak super wolno. Dobra, tutaj na razie tragedii nie ma. Co my tutaj mamy? Kowadło. Normalne kowadło, także spoko. Mamy drzwi. The door is locked. Dobra, czyli tutaj nie wejdziemy. Idziemy dalej. Nie mam pojęcia, ile ta mapa trwa, także nie wiem, jak długi będzie ten materiał. Okej, tutaj kolejne drzwi, pajęczyna. I kolejne drzwi, do których idziemy. Chodźmy może teraz... Tutaj, kurde, czuję, że, że za, za chwilę coś mi z tyłu wyskoczy. Ja strasznie tego nie lu- lubię, dobra.
Trochę jak Slender. Delikatnie. What the fuck. Mamy Optifine'a, okej. Okej, dobra, czyli teraz mamy ten przycisk, możemy się wrócić i otworzyć sobie drzwi. Aczkolwiek wydaje mi się, że wracając coś, coś powinno się tutaj chyba zmienić. Coś nie jestem do końca pewny. Okej, to było chyba tędy. Dobra. Link do mapy macie oczywiście podany w opisie. Jakbyście chcieli sobie na niej zagrać, to nie ma... U. Musimy się streszczać. To nie ma oczywiście żadnego problemu. Możecie sobie ją, e, ją wrzucić do Minecrafta i śmiało przetestować. Dobra, kolejne. Jak na razie. Coś było? Nie, dobra, tylko... What the fuck? Die. Head. Okej. Głowa Steve'a z krwią. Spoko, jest klimat. Jak na razie jest klimat, ale... Nic mnie jeszcze specjalnie... Never look behind you. Zawsze się patrzy do tyłu, jak jest coś takiego. Dobra, lecimy dalej. Spokojnie. Okej. Jak na razie całkiem spokojnie. Way out. <laughs> What the fuck? He's behind you. Nikogo nie widzę. Okej. Mamy... Mamy przycisk. Lecimy dalej. Nie wiem w ogóle, o co chodzi tak naprawdę w tej mapie. Czy my tutaj musimy... What the fuck? Jak ciemno, masakrycznie ciemno. Okej, przejdźmy sobie. The door is locked. Dobra, mamy klucz, ale... Poszedłbym jeszcze... Aha, dobra, tutaj nic nie ma, spoko. Nie mamy klucz, tylko mamy przycisk, więc... Słyszycie? Jakby ktoś szedł. Jezus! Oh my god.
Dobra. <gasps> Ja pierdzielę! <laughs> What the fuck? I co, i to koniec? Koniec gramie... A, tylko tyle? Czekajcie, aż wejdę i spróbuję pójść jeszcze raz. Wiecie co, szybko przyjdziemy. What the fuck? Faktycznie, trochę, trochę się zdziwiłem. Nie spodziewałem się, że, że, że wyskoczy mi tam to. Okej. Klimat bez wątpienia na tej mapie jest, ale żeby się wystraszyć, to nie do końca mi się wydaje. Okej, wrócimy tam, bo wiecie co, tam było więcej tych drzwi. Zaraz zobaczymy, czy... <laughs> Jezus. Czy, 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 czy w tych innych też coś znajdziemy? Okej. Jeżeli to był koniec, to mapa faktycznie krótka. Mapa faktycznie krótka. Wczułem się, że tak powiem, w klimat, ale spodziewałem się czegoś bardziej hardkorowego. Ej, wow, wow, wow. Masakryczne są te dźwięki. A, schody. Czyli to było tutaj. Okej. Okej, to chyba nie był koniec, moi drodzy. Nie, mamy tutaj przycisk. I kolejne drzwi. Stamtąd przyszliśmy. Wejdziemy sobie tutaj. Okej, kolejna głowa, także spokojnie. Pies mi jeszcze drapie po łóżku, nie wiem, czy to słyszeliście. Dobra. Idziemy sobie tutaj. What the fuck? <laughs> Okej, to chyba nic z tym nie robi. No i jak widać, tutaj jest chyba... Wow! Zabij mnie, dobra, tutaj mamy koniec gry. Moi drodzy, to chyba tyle. Spodziewałem się czegoś bardziej hardkorowego. Klimat faktycznie mapy jest, ale, ale końcówka e, średnio zadowalająca. Mam nadzieję, że mimo wszystko materiał wam się spodobał. To jest pewnego rodzaju eksperyment na moim kanale. Jeżeli chcecie e, widzieć więcej tego typu mapek, jakichś bardziej hardkorowych i tak dalej, kliknijcie łapkę w górę i e, podeślijcie mi gdzieś tutaj albo... Nie, w opisie nie dacie rady. Podeślijcie mi w prywatnej wiadomości na YouTubie mapy, e, w jakie chcielibyście, abym zagrał. Mapa ta nie była jakoś straszna. E, Myślałem, że, że, będzie, że będzie gorzej, także, e, także sam jeszcze czegoś poszukam, bo fajnie, fajnie mi się naprawdę grało, można czuć się w klimat, szczególnie jak, jak jest ciemno i tak dalej, także e, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, e, no i to chyba tyle, zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, wbijajcie na mojego Facebooka, na mojego Instagrama e, i widzimy się w kolejnych filmikach, także trzymajcie się i pa pa!